Nie wzbudzać niepotrzebnego pożądania wśród emerytek, które udają się. Witam, z tej strony Manaick i zapraszam was do raportu SimCity, czyli przeglądu tego, co się wydarzyło na moim live'ie, przeglądu tego, jak wyglądają miasta z odrobinie satyrycznym mm, zabarwieniem. Zaczynamy od pierwszego miasta, którym będzie Legnica, założone przez em, Garontrona dwanaście. Odwiedź! I dotarliśmy do Legnicy. Są to niby polskie klimaty. Miasto wybudowane na odrobinę górzystym terenie, a dokładnie mówiąc na terenie płaskim z wybrzuszeniem w miejscu, w którym powinien prze-, powinno przebiegać centrum miasta. To centrum miasta jak najbardziej stara się przebiegać. Mm, zaczęło z strony tutaj e, odrobinę mm, południowej. Niestety, jak widać, od razu, od razu napotkało problemy, drogi się dość szybko skończyły, zabrakło asfaltu, postanowiono zawiesić inwestycje, rozpocząć budowę miasta poza, mm, poza tym wybrzuszeniem, poza tą górą i dopiero kiedy miasto dorobiło się jakiegoś tutaj mm, większego budżetu, e, od drugiej, żeby nie powiedzieć dupy strony, rozpoczęło budowę już na pagórku. Tym razem się udało, tym razem ludzie zaczęli się sprowadzać, zaczęli zasiedlać ten teren, nie do końca przystosowany do życia, ale w gruncie rzeczy kto by zwracał uwagę na takie głupoty. Jak najbardziej są tutaj drogi zarówno dojazdowe, jak i odjazdowe. Wszystkie są odpowiednio wybrzuszone, dostosowując się do terenu, który dzieje się dookoła. Mamy tutaj jak najbardziej zajezdnię autobusów wahadłowych, jednak ze względem, mimo iż tak naprawdę dojeżdża tutaj bezpośrednio kolej, to bojąc się tego, iż ktoś mógłby ją okraść, dopiero na samym końcu miasta się zatrzymuje. Miasto patrzy z nadzieją w kosmos, z nadzieją, z nadzieją, że nie zabraknie prądu, dlatego też właśnie elektrownia słoneczna stanęła, żeby ludzie ciągle patrzyli w niebo, nie zwracali uwagi na tego, jak, na to, jak brzydko i szaro i w ogóle zaśmiecenie to wszystko dookoła wygląda. Mamy również port, port morski, terminal promowy, do którego, jak widzicie, nikt nie przypływa. On tak naprawdę jest atrapą, żeby ludzie po prostu się odwalili od tych plaż, żeby wmówić im, że są to plaże przystosowane do przyjmowania statków, a nie do wypoczywania, wypływania i bawienia się razem ze swoimi dziećmi. W mieście mamy również, mamy również tak zwane pogromce gołębi, czyli miasto pilnuje, żeby tego całego guana ze strony szarych szczurów powietrza było jak najmniej, żeby były one wybijane przez postawione w konkretnym, strategicznym, wyliczonym przez najlepszych mm, naukowców miejscu. W mieście nie za bardzo widać wysypisko śmieci, ale to może być równie dobrze kwestia tego, iż No, krótkowzroczność mieszkańców nie do końca przyzwyczaja do tego, by takiego wysypiska szukać. Mamy natomiast jak najbardziej oczyszczalnię ścieków, także miasto bez problemu sobie radzi. Może i śmieci się nie pozbędzie, ale przynajmniej wody w miarę czystej się napije. I to by było tyle, jeżeli chodzi o Legnicę. Idziemy do następnego miasta. Kolejne miasto, założone tym razem przez Rzymora. Burmistrz tutaj już od samego początku zdawał sobie sprawę, iż miasto nie ma za dużych szans, żeby osiągnąć cokolwiek, że miasto będzie miało bardzo dużo problemów, dlatego wymyślił tak skomplikowaną nazwę mm, pod tytułem Jam Fabio Gambo Jambo J P, żeby no, gazety, media nie mogły za często mówić złego słowa właśnie o tym, że mieście. W mieście mamy jak najbardziej katedrę, katedrę Kolner Dom, która ma odwracać uwagę od szarych budynków i składów ropy naftowej, e, która jest tutaj rozpijana przez ludzi ze względu właśnie na to upijanie się ropą naftową wszelkich budowniczych, jak i innych ludzi. W mieście również stoją niedokończone budowy, rozebrane konstrukcje, baseny na dachach zamiast na ziemiach, tego typu różne dziwne problemy. Mamy również port morski przystosowany jednak do tego, żeby segregować przybyszów do miasta. Jeżeli już przybędzie, ktoś tu przypłynie, wysiądzie, nie daj Boże, na tym porcie, to zanim dostanie się do centrum miasta, musi pokonać bardzo trudny crossoverowy tor, żeby się dostać. Większość ludzi rezygnuje, rezygnuje w, gdzieś mniej więcej przy pierwszym zygzaku, wracając z powrotem do promu, odpływając ku lepszym, ku lepszym drogom. Mamy również tutaj oczywiście szyby naftowe rozłożone ni w kij, ni w oko. Tu jeden, tu drugi, gdzieś tam kilka zbiorników. Tak naprawdę nie wiadomo, o co do końca chodzi. Mieszkańcy również ze względu na to, iż powiedzieli, że symetria po doświadczeniach wybudowanej tutaj na podwyższeniu dzielnicy, po doświadczeniach niezadowolonych ludzi z dziewięćdziesięciostopniowych skrzyżowań, postanowili Postanowili, że nie, nie ma takiej opcji, nie będzie już więcej takich rzeczy i jak najbardziej zaczęli się bawić w odrobinkę bardziej rozstrzelone, pokręcone, porąbane ulice, co zresztą widać już przy wykończeniu tego kanciastego, kanciastego osiedla i stacji kololo, korelo, kolejowej. Aż mnie normalnie te kanciaste mm, kształty doprowadziły do słowotoku niezwiązanego z niczym innym niż bablaniem i bezsensownym wypowiadaniem bezsensownie powiązanych ze sobą W każdym razie stacja kolejowa również, jak wspomniany wcześniej port morski, dokonuje segregacji, jednak wyszli z założenia ludzie, że jeżeli ktoś jest na tyle zdesperowany, żeby jechać pociągiem, to jednak ta segregacja powinna być łatwiejsza, więc jest też droga na skróty. Jeżeli ktoś jest mniej rozgarnięty, no to już w tym momencie zaczyna zawracać. I to by w gruncie rzeczy było tyle, jeżeli chodzi o Gempolis. Idziemy dalej. Trzecim miastem na naszej drodze jest Kasperopolis, założonego, założone przez Kasper trzy tysiące. Miasto, które napotkało niesamowitą przeszkodę w postaci podwyższenia płaskowyżu, w zasadzie można by powiedzieć, nierówności terenu o dość dużej amplitudzie różnicy powierzchni nad poziomem morza. Miasto poradziło sobie z tym problemem w sposób bardzo prosty, mianowicie zignorowało go i olało, postanowiło, że nie warto tutaj wchodzić na te dzikie tereny zamieszkane najprawdopodobniej przez komanda dzikich wiewiórek. Postanowiło w sposób dość symetryczny, ale jednocześnie odrobinkę taki niedostosowany do życia w dzisiejszym społeczeństwie, poprzez krzywe drogi sposób rozwijać się dookoła do tego, tego miasta. W razie gdybyście chcieli przyjechać do Kasperopolis, od razu na samym starcie zostaniecie postawieni przed selekcją, dlatego iż te potężne wiatraki są skierowane właśnie nie przypadkiem na tą drogę. Prąd powietrza, które one wywołują, cofa samochody wjeżdżające do miasta tak, żeby tylko rdzenni mieszkańcy zostali na mieście. Jeżeli już uda wam się przebić przez tą zaporę wiatrową, dostaniecie się do małej, nic nieznaczącej, nic nieznaczącej mieścinki, małych domków niskich, ale w razie gdyby się okazało, że macie zbyt dużo pieniędzy, to jak najbardziej będziecie mogli je wydać w salonie hazardu, który wita was prawie na samym początku. W razie gdyby przez jakiś przypadek, zaćmienie umysłu wydawało wam się, że jest to przejaw, przejaw luksusu, to nie martwcie się, zalewające ten salon hazardu ścieki jak najbardziej sprowadzą was na dobrą drogę. Mamy tutaj również meczet. W razie gdybyście mieli za dużo maczet, to w tym miejscu właśnie są one zabierane od was, żeby nie było żadnych samosądów, dlatego że wiadomo, kasyna, różne emocje, może być dziwnie, może być nie za fajnie. Za meczetem jak najbardziej mamy drugie kasyno, tym razem już odściekowione, już dla tych lepszych ludzi, dla tych bardziej zdających sobie sprawę z tego, co się dzieje. Jeżeli już chcecie się bardziej, dużo bardziej rozwinąć, no nie mówimy o zamieszkaniu, dlatego że tych domów w mieście jest odrobinkę za mało, żeby ktokolwiek się zmieścił. Już wystarczy, że pracownicy, pracownicy większości kasyn muszą spać na ulicach, no bo brakuje tego miejsca do zamieszkania. Macie również tutaj kasyno Science Fiction, bez problemu możecie się w nim rozwinąć. Jeżeli spłuczecie się, jeżeli nie będziecie mieli pieniędzy, chociażby żeby wynająć autobus, wyjechać z miasta, zawsze możecie się udać do dzikiej puszczy tutaj okalającej tereny miasta. Jeżeli nie zginiecie, No to niestety będziecie mieli pecha, najprawdopodobniej dojdziecie do granicy, gdzie będziecie musieli opłacić opłatę celną, ale jeżeli zginiecie, to przynajmniej ten problem finansowy zostanie za was rozwiązany. Idziemy dalej. I ostatnim miejscem, które odwiedzimy dzisiejszego dnia, jest Manakropolis, czyli miasto rozwijane w sposób bardzo dziwny, w którym samoloty przelatujące tak bardzo boją się lecieć, iż idą z obstawą. Jak widzicie, nigdy nie leci jeden samolot, zawsze przynajmniej dwa, trzy samoloty, żeby się pilnować. Miasto, w którym tak naprawdę ludzie wzięli sprawy w swoje ręce, dlatego że burmistrz powiedział już na samym starcie: mam was gdzieś. Tak naprawdę mi chodzi o kasę, chodzi o hazard, chodzi o panienki i tego typu inne rzeczy związane z alkoholem. I wybudował tam kilka dzielnic, trochę dróg na krzyż położył. Dalej ludzie po prostu postanowili, nie, my będziemy tutaj twardzi, my pokażemy, że jesteśmy w stanie bez problemu się rozwijać. Budowali wieżowce, wprowadzali się do nich, niestety różnie to w życiu bywa. Pożary czasami w zupełnie przypadkowy sposób niewygodnych mieszkańców potrafią przepędzić. Mamy jak najbardziej w tym mieście również dzielnicę przemysłową. Dzielnica przemysłowa jest bardzo rozwinięta. Do tego stopnia jest rozwinięta, iż postępująca miniaturyzacja sprawiła, iż te fabryki są tak małe, iż czasami przejeżdżając obok można pomylić je z jakimś pawilonem handlowym, czy też jakimś innym głupim miejscem. W jednym miejscu również mamy tutaj pompownię wody, jak i oczyszczalnię ścieków. Dlaczego jest to w ten sposób rozwiązane? Jest to bardzo niesamowicie mm, sprytnie związane miejsce, dlatego że tutaj nie widać tego. Pod drogą biegnie rura i kiedy tylko woda zostaje przefiltrowana, od razu bez problemu jest pompowywana do źródła i sprzedawana ludziom jako nowy, nowy produkt, e, czysta woda źródlana, którą mogą bez problemu pić. No ale miasto jak to miasto, na czymś musi zarabiać. Miasto zarabia na frajerach, którym się wydaje, że w innych miastach jest zbyt nudno i trzeba pojechać. Czy to, żeby zobaczyć budynek, który ze względu na to, iż na projekt się wylała kawa, jest odrobinkę krzywy, czy też budynek, który nie do końca jest się w stanie zdecydować, jak wysoki powinien być, na jakim poziomie powinien być jego dach, ale przede wszystkim chodzi, jak to wszędzie, o pieniądze. Jeżeli chodzi o pieniądze, to chodzi o kasyno, żeby wydawać pieniądze, czy to w kasynie science fiction, czy to w kasynie starożytnym. Tak naprawdę też tutaj burmistrz nie za bardzo mógł się zdecydować, jak to wszystko ogarnąć, więc wrzucił wszystko na jedno miejsce bez problemu, a policja tylko jeździ biedna po mieście, zamyka ludzi, którzy uciekają w samych gaciach, dlatego że wszystko inne już przegrali. Jeżeli chodzi o ludzi, którzy biegną już po przegraniu również gaci, no to niestety od tego jest szpital, dlatego że oni dostają rany kute, postrzałowe i inne głupie e, rzeczy, żeby tutaj nie zwracać różnych dziwnych rzeczy nie wzbudzać niepotrzebnego pożądania wśród emerytek, które udają się do świątyni azjatyckiej na różnego rodzaju terapię, terapię feng shui czy innego cholerstwa, nie mówiąc już o rozstawianiu mebli w stylu wschodnim, o którym tutaj już wcześniej zresztą wspomniałem, dlatego już nie będę o nim mówił jeszcze raz. I to by było tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszy raport z SimCity. Jest on trochę krótszy, ale dlatego iż wybraliśmy dzisiaj burmistrzów, którzy najbardziej nie nadają się do swojej roboty, którzy najbardziej nie wiedzą, co robić i jak dalej rozwijać swoje miasto. Mam nadzieję, że to wam się podobało. Jeżeli chcecie uczestniczyć bezpośrednio, jeżeli chcecie zobaczyć własne miasto właśnie w raporcie z SimCity, to zapraszam was na live, zapraszam was na live z SimCity. Będziecie mogli jak najbardziej dołączyć, jak najbardziej zostać wyszydzeni w sposób niesamowicie idiotyczny, tak jak to ostatnie miasto, no bo przecież poprzednie już były jak najbardziej zachwalane, dopiero to ostatnie okazało się zupełnie bezsensowne, apatyczne i aspołeczne. Na dzisiaj ode mnie tyle, mam nadzieję, że się dobrze bawiliście. See you!
Jeżeli podobało wam się to, co właśnie obejrzeliście i nie macie jeszcze dość, to na pierwszym kanale macie poprzedni odcinek z danej serii, na drugim kanale macie odcinek z jakiejś innej serii, która pojawia się na moim kanale. Chcecie być na bieżąco, chcecie niczego nie przegapić? Subskrypcja, Facebook to są właśnie miejsca, w które powinniście się udać, więc na co czekacie? Dajecie!